Dziękuję.
Co prawda pszczółki pochowały się pod dachem naszych obiektów, ale atrakcji jest bardzo dużo. Są przede wszystkim z nami pszczelarze z koła pszczelarzy ze Złotowa, którzy oferują swoje produkty, ale też ogromną wartość edukacyjną.
Pszczoły są tak szczególnym owadem, dlatego że spełniają ogromną rolę w środowisku. E, są głównym zapylaczem, e, jako jedyny owad tworzą kolonie na zimę, w związku z tym od samej wiosny jest ich najwięcej i osiemdziesiąt procent produkcji e, owoców wa- i warzyw pochodzi dzięki pracy pszczół.
Miód jest bardzo słodki i w do, dostarczeniu jakby do innych potraw, do, do, do miodu, do, do keczupu czy do musztardy, dostałem tak do takiej ostrości, słodkości.
Najlepsze gofry. Smakuje mi, bardzo dobry. Pszczółka moja sobie odbiera na jedyna kwiatach, a tam wucio, w który pani czeka sobie na śniadanie.